To dzień dobry, witam wszystkich dzisiaj serdecznie na panelu skupionym dzisiaj na zarządzaniu projektami, a konkretnie porażką. Dzisiaj będziemy rozmawiać na temat właśnie porażek i przede wszystkim jak je rozpoznać, jak je uniknąć i być może następnym razem przekuć je w sukces albo wyciągnąć wnioski, aby było lepiej. Mamy godzinę czasu, czyli kończymy dokładnie o czternastej trzydzieści. W trakcie rozmowy mamy również gotowość na czytanie Waszych komentarzy, które będą zbierane za pomocą Slido. A dzisiejszy panel będę prowadzić razem z grupą pragmatyków i osób, które mają wieloletnie doświadczenie w prowadzeniu projektów i pewnie na niejednym projekcie zjadły zęby i z niejednego chleba projektowego, również i chleba, przepraszam, pieca projektowego chleb jadły. Ok, zaczniemy od Pauliny Augustowskiej. Paulina e, pracuje w X COM i od wielu, wielu, wielu lat koordynuje i zarządza e, projektami głównie na, po, na pograniczu I T. Prowadziła również zespoły marketingowe i inżynieryjne, e, pomagając im wdrażać projekty, e, zwłaszcza, zwłaszcza w kompetencjach I T. I warto również dodać, że Paulina jest również asesorem i pomaga oceniać bardzo dobrze projekty w Polsce w Project, International Project Management Associate. Witamy serdecznie, Paulina.
Witam wszystkich.
Okay. Drugim moim gościem, którego bardzo miło mi również powitać, jest Hania Wesołowska. Hania Wesołowska będzie reprezentować trochę odmienny punkt widzenia, bo z analizy biznesowej. Dobrze wiem, że Hania zajmuje się analizą biznesową już od wielu, wielu lat i teraz aktualnie pracuje w Lufthansie i tam pomaga szkolić i wdrażać różnego rodzaju kompetencje analityczne, które są potrzebne specjalistom, menedżerom, jak i również zarządom. I warto również dodać, że Hania ma również własnego bloga, YouTube'a, gdzie prowadzi również szkolenia z analizy biznesowej. Witamy serdecznie, Haniu.
Cześć, witajcie.
I ostatnim gościem jest Przemek Kotecki. Przemek Kotecki reprezentuje dzisiaj firmę NetGuru, która to zajmuje się projektowaniem, wdrażaniem różnego rodzaju produktów cyfrowych i digitalowych. I Przemek zajmuje tam stanowisko Head of Operations, czyli koordynuje zakres operacyjności, wsparcie I T i bezpieczeństwo. Ale warto również dodać o tym, że Przemek koordynował wcześniej dział P M O, Project Management, w którym praca najróżniejszych project managerów była koordynowana i sprawiona w taki sposób, aby dostarczała wartość i była zgodna z najróżniejszymi procedurami. Warto również dodać, że Przemek również się zajmuje wykładami na Akademii Koźmińskiego oraz współpracuje z Project Management Institute. Witamy, Przemku.
Cześć wszystkim.
Cześć. Na koniec może kilka słów o mnie. Ja dzisiaj reprezentuję firmę szkoleniową Zero Bullshit Management. Na co dzień również zajmuję się koordynowaniem, wdrażaniem projektów, zwłaszcza z dziedziny I T, a w Zero Bullshit Management staramy się pokazywać i szkolić ludzi, jak generalnie prowadzić projekty sensownie. I tutaj właśnie od razu zaczniemy może z wysokiego C. Haniu, do Ciebie pytanie. Co dla Ciebie w ogóle oznacza porażka? W jaki sposób e, możesz rozpoznać tę porażkę i w jaki sposób możemy stwierdzić, czy tą porażkę da się na przykład uniknąć?
Mhm. To jest bardzo dobre pytanie na wstęp, bo właśnie moim takim problemem jest często, że firmy nie widzą nawet, że mają porażkę, więc bardzo się cieszę, kiedy firma dostrzega, że w ogóle ta porażka następuje. Czyli przede wszystkim chodzi o to, żeby nie zwracać uwagi na to, co wyprodukujemy, czyli jakiś taki wynik naszej pracy. Ja bardzo często pracuję z oprogramowaniem, więc wynikiem jest oprogramowanie, ale właśnie chodzi o to, żeby nie zwracać uwagi tylko na to, co wyprodukujemy, ale na to, jaki to rezultat przyniesie, czy właśnie naszej organizacji, czy naszemu klientowi, więc tu powinniśmy tego sukcesu upatrywać, a nie sam, sam, w samym wyprodukowaniu czegoś. Więc zależałoby mi nawet, żeby firmy jeszcze częściej dostrzegały, że tego sukcesu biznesowego nie ma, bo wtedy, wtedy właśnie możemy jakieś działania podjąć, żeby to naprawić, zmienić w naszym zachowaniu.
Mhm. Czyli patrzymy na to, co projekt miał tak naprawdę osiągnąć, prawda? I czy osiągnął te cele, czy osiągnął tą skuteczną, tą wartość biznesową, którą ma dostarczyć, bo ja się również zgadzam, że prowadzić projekt można przez wiele miesięcy albo nawet lat. Czy on ogólnie osiągnie te wartości dodane? No nie wiadomo. Fajnie. Dziękuję, Aniu. A pamiętasz może jakiś taki projekt, który był dla ciebie szczególnie bolesny, w którym mogę...
Oj, tak. No tak, właśnie jeden z takich projektów, który teraz przychodzi mi do głowy, to, to był taki, w którym oczywiście się napracowaliśmy, świetni specjaliści brali w tym udział, ale po jakimś czasie zorientowaliśmy się, że włożyliśmy w to mnóstwo czasu i pieniędzy, natomiast wartość biznesowa była równa zero, dosłownie. To znaczy zrobiliśmy narzędzie, które było również dostępne w darmowej wersji, w oprogramowaniu, które już było dostępne w firmie, więc to był taki moment dla mnie bardzo bolesny, bo z jednej strony czułam się jako analityk oczywiście odpowiedzialna za to, ja tam weszłam już po jakimś czasie do tego projektu, ale też starałam się spojrzeć na to, co w moim zakresie odpowiedzialności było. No i ja akurat tutaj nie byłam w stanie przekonać osób, które miały też bardziej decydujący głos, żeby zmienić te kierunki, więc szczerze powiedziawszy, było mi wstyd, że biorę w tym udział i prezentuję później rezultaty, które mają tak niską wartość biznesową, no ale oczywiście dla siebie też dużo wniosków wyciągnęłam.
Mhm. A pamiętasz jakiś jeden główny wniosek, którym byś chciała się podzielić?
Wiesz co, główne dwa. To znaczy jeden taki, że powinnam być bardziej skuteczna w przekonywaniu, czyli muszę znaleźć skuteczniejsze sposoby w docieraniu do decydentów, żeby pokazywać im tę wartość czy brak wartości i kierunki. No a druga rzecz, no to, że to mi też pokazało, w którą stronę chcę kształtować swoją karierę, że chciałabym mieć większy wpływ na to. No i wtedy właśnie przestałam być analitykiem w projekcie, a teraz pracuję właśnie bardziej z menadżerami, z zarządami, więc mam możliwość wpływania na takie decyzje, ale oczywiście znowu tam to jest źródło kolejnych porażek, bo, bo jest to bardzo trudne.
Mhm. Właśnie, czyli umiejętność wpływu. Ja się całkowicie zgadzam, że umiejętność wpływu to jest jedna z tych rzeczy, które project manager powinien mieć, bo inaczej nie jest w stanie tak naprawdę dogadać ludzi, ani sprawić, że projekt idzie do przodu. Ale zanim w ogóle zajmiemy się tematem, ja też chciałbym się zapytać właśnie, czym na przykład, Paulina, dla ciebie była porażka? Jak definiujesz porażkę? W jaki sposób? I czy pamiętasz jakiś, e, projekt, w którym zaliczyłaś porażkę? Ewentualnie jak można ją rozpoznać na wczesnym etapie, żeby jej uniknąć?
O, kilka pytań naraz.
Naraz.
<laughs>
<laughs> Możesz je rozbić na poszczególne.
To znaczy podobało mi się to, co właściwie ty mówiłeś wcześniej o tym celu, bo wydaje mi się, że trochę za bardzo czasem się skupiamy na, na samym trójkącie tym projektowym i wydaje nam się, że porażka jest wtedy, jak, nie wiem, budżet jest przekroczony, tak, albo czas jest przekroczony. Ale są też takie projekty, które są, nie wiem, zgodnie z terminem, zgodnie z czasem i ten zakres, który jest spisany, też właściwie jest spełniony, ale no właśnie nie ma tego, o, o czym Hania mówiła, tego celu biznesowego, więc ten cel, czyli po co my to robimy, no to jest ważna rzecz i dla mnie to jest takie kluczowe, jeżeli mówimy o porażce. A ja tak szczerze mówiąc, ja, ja nie kojarzę jakiejś takiej spektakularnej porażki, którą bym się tutaj mogła pochwalić przed wami i <laughs> jak na spowiedzi powiedzieć, ale obecnie teraz borykam się z kilkoma takimi projektami, które ja je nazywam projekty rzepy. To znaczy to są takie projekty, które się uczepiły tego project managera i nie chcą od niego odejść.
Mm.
No i właśnie tu tą porażką, analizując całą przy-, przyczynę w ogóle, dlaczego to się tak wydarzyło, jest to, że no te projekty nie mają tego właściciela biznesowego, czyli project manager nie ma teraz komu oddać tego projektu, bo albo tamta osoba, która była wcześniej, już odeszła z firmy, albo w sumie nie jest zainteresowana, albo zaczęła się teraz w sumie sprzedażą, działaniami operacyjnymi i, i nie ma czasu teraz się tym zajmować, albo po prostu nie czuje tego tematu. Więc dla mnie właśnie, bo project manager zawsze się bardzo czuje tak fajnie, jak on komuś oddaje ten projekt i to działa, tak? I te osoby są z tego zadowolone i, i wiedzą, że to jest fajne, jak to biorą. Ale jak to jest takie, wiecie, taki gorący ziemniak, <laughs> które nie wiadomo do kogo przerzucić, no to to jest taka nieewidentna porażka, ale mniejsza, ale boląca równie mocno.
Mhm. A Paulina, bo to zazwyczaj dzieje się, myślę, że w takich projektach wewnętrznych, prawda, czyli jednak dedykowanych i prowadzonych wewnątrz firmy, nie dla klienta, takim projektem właśnie hot potato.
Mhm, dokładnie.
Masz jakieś takie, nie wiem, wczesne sygnały albo...
Wyjaśniając trochę,
Mm.
Że my nie, projekt, nie prowadzimy projektu.
Gdzie możemy wykryć, gdzie możemy wykryć, że uwaga, wchodzimy właśnie w taki projekt hot potato, gorący ziemniak, który za chwilę nie będzie komu przekazać.
Tak. Mhm.
Albo jak to określiłaś właśnie projekt rzep.
No dokładnie, bo klient zewnętrzny to zawsze jest nim zainteresowany tym projektem, tak? I on zawsze czeka na te efekty, a w przypadku projektów wewnętrznych, jeszcze tak jak w przypadku X COM, gdzie te nasze działania projektowe, bo my no, wdrażamy jakieś dodatkowe systemy usprawniające, to jest zawsze jakaś dodatkowa rzecz, to nie jest takie core biznesu, chociaż no też są, prowadzimy projekty strategiczne, ale w przypadku tych mniej strategicznych, no to właśnie to są później te hot potato, które nie wiadomo komu, komu podrzucić.